Zapraszam Was dzisiaj na ognisko oraz wypróbowanie nowych gadżetów do robienia kiełbasek z rożna. Zostańcie z nami na tym filmie. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na naszym kanale, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę. To tylko jeden klik. Agnieszka niedawno zapragnęła ognisko i dzisiaj będzie ognisko. Wszystko było już przygotowane, ale ja się wtrąciłem, stwierdziłem, że za duży wiatr. W związku z czym ognisko zostało odłożone. Zobaczymy, co przetrwało pod tą kopułą. Tada! I ognisko gotowe. Teraz tylko rozpalić i zrobić kiełbaski. Ale dzisiaj czekamy na Agnieszkę, niech czyni honory i rozpala ognisko.
Teraz muszę przejechać.
Się zapałki łamią.
W rękawiczkach zapalasz.
Tata, a to ma być tutaj?
Boże, co to za zapałki?
Może krzesiwo ci dać.
Nie no, się ten siarka zdrapuje, a się nie chcą rozpalić.
Igły? Mogę wrzucić?
Możesz igłę wrzucić.
Igły, igły.
Przy okazji tego ogniska będziemy testowali najnowszy wynalazek XXI wieku, czyli takie gadżety do pieczenia kiełbasek. Pewnie znacie, widzieliście. Za ile to kupiliśmy?
5 zł za sztukę.
Całe 5 zł za sztukę. Mi się wydaje, że 4,50, ale to szczegół.
5. Ja płaciłam.
5. Agnieszka się upiera, że to jest 5. No i na tym będziemy teraz piekli kiełbaski. Trochę już się zakurzyły, bo żeśmy jakiś czas temu kupili. Nadziewamy. Oli, proszę. Amela!
Chodź tutaj, kiełbaskę będziesz sobie piekła.
Trzeba ją zawołać.
Do Ameryki kiełbaska. Trzymaj, Oli. Trzymać dwie na raz. Słuchajcie, są dłuższe i krótsze pręty. Myśmy wybrali krótsze, dlatego że te dłuższe się bardzo tak wyginają. A myślę, że i tak ta długość spokojnie wystarczy, żeby coś zrobić sensownego.
Gorąco.
Nie marudzić i cieszyć się, że jest ognisko. Aga.
Bela, kiełbaski. A jedzenie do mnie? Masz, daj go.
Zdejmij kask, bo tu się zgrzejesz.
No i dla mnie została taka cieńsza, dłuższa, ale jeszcze są trzy w zapasie. Mamy 4 kijki, bo 4 osoby są w rodzinie.
Co to jest?
A przy okazji obejrzyjcie film o foteliku, który kupiłem na wypadek. Gdzie jest ta karta? Gdzieś tu na górze jest karta, kliknijcie kartę. A ja odstawię ten fotelik, żeby się tutaj teraz nie zabrudził, bo trochę lata różnych rzeczy i przyniosę sobie plastikowy, ogrodowy fotelik i z niego skorzystam. Trzymaj mi, Aga.
Trzeba coś założyć.
Okej, piecze się, bo jak będzie za dużo, to będzie za duży ogień.
Jeśli myślicie, że to jest węglona kiełbasa, to się mylicie. Ja właśnie taką lubię, kiedy fajnie chrupie. Niom, niom. Na wierzchu musi być taka podpieczona, czarna. Wtedy jest dobra. Dajcie łapki w górę mojej kiełbasce. Na jednym z poprzednich filmów kliknijcie kartę był wynalazek z czasów PRL-u. Coś takiego. I dzisiaj sobie połączyliśmy jedno z drugim i kiełbaski się robią same. Nowy wynalazek XXI wieku, wynalazek XX wieku. Mam już drugą kiełbaskę i idę jeść. Fajna zabawka. Jeżeli robicie ognisko, macie ochotę, polecam, warto kupić. Nawet niekoniecznie te dłuższe. Można sobie usiąść na krzesełku, trzymać. I taki mniej więcej tej długości, nie wiem, 80 cm, może metr, spokojnie wystarcza. Będziemy kończyli, bo już się robi coraz ciemniej, niedługo mnie nie zobaczycie. W związku z tym zapraszam Was na inne filmy na naszym kanale. Tu jest film z poprzednim ogniskiem, tu jest film z wypadami na kajaki, gdzie też było ognisko. Tu jest nasz najnowszy film, kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Hej, trzymajcie się. Ciepło jak ta kiełbaska.